Winx Zboczone Wróżki. Imprezka. Wszyscy walą drinki. Jest fajnie. No. O je. Najebałam się trochę. Siema, o, siema, seksowna blondyna.
Ogląda.
O Jezu, ale ładnie tańczysz. O, ale ładna jesteś. Je. O, rudzielec, kurde, siema, mordo, strasznie tęskniłam za tobą. W ogóle najebałam się trochę, wiesz, i nie mam z kim pić. Chodź się ze mną trochę napijesz. W ogóle pana to. Oh yeah. Brrr. Dzięki, seksowna blondyna, jesteś genialna. Lepiej teraz wyglądam. O, żółta w samą porę, nareszcie. Pomogę wam, bo źle wyglądacie. Boże święty, żałosne.
Dzięki, sexy.
O, Boże święty, murzynka. Z facetami pewnie była. Chodźmy się napić, dostaniemy darmowe drinki. Tam faceci jacyś są, hej. Biegniemy. Dzięki za drinki, ale się najebałam. Je. Oho. Podnieciłam się trochę. Wyglądają na dobrych w łóżku. Muszę koniecznie o tym powiedzieć Murzynce. Ale chyba mam pomysł. Murzynie, znaczy Murzynka. Słuchaj, przyprowadziłem ci trzech facetów. Brian i nie pamiętam imienia, bo jestem najebana. Obiecałam, że zatańczę z nimi za drinka. A jaką mam mieć pewność, że dostanę tego drinka? Chodź z nami na parkiet, a zobaczysz, jak będzie fajnie. Dawajcie, śpiewajcie You Spin Me Round.
Juhu, yeah. You spin me round, baby.
You spin me round, round. Drineczka. O! Co? Fu, śmierdzi od was wódką, ja piję tylko whisky. Debile. Murzynka! Spierdalaj.
Yeah, o.
Co to jest? Jebany śmieć.